Siemaneczko drodzy widzowie, słuchajcie. W poprzednim materiale kompletnie zapomniałem wam wspomnieć o tym, że musicie zostawić dziesięć lub piętnaście łapeczek w górę, żeby takowy następny materiał powstał. A, i jeszcze pomóżcie mi dobyć trzysta subskrypcji w najbliższym czasie. A z takich dodatkowych informacji to chciałem wam wspomnieć, że jak pewnie widzicie za mną, jest dużo więcej tych bomb y, czarnej materii niż można by się, niż można by było się domyślać. Słuchajcie, jeszcze sprawa wygląda następująco. Do gry powróci Kostka Kevin. W grze pojawi się również Naruto, chociaż wolałbym, żeby nie ujawnił się w karnecie. I co tam jeszcze mogę dodać? No słuchajcie, no. E, o, czekajcie. Już wiem. Karty. Dobra, słuchajcie. Oprócz Naruto chciałem wam jeszcze powiedzieć, że kluczową rolę w rozwoju dalszych sezonów będzie miał Kevin, jak i sam Fundament. Tak, dobrze słyszeliście, Fundament, czyli jeden z członków siódemki. A dodatkowo jeszcze trzy miejscówki zostaną stratowane przez szczątki statku y, matki. Po tym jak wysadź, po tym jak aktywujemy bomby czarnej materii za pomocą specjalistycznego plecaka, który przekaże nam Sloan. Oczywiście nie wiadomo, czy przeżyjemy my jako agenci y, tą misję. Podejrzewam, że nie. Ale rzekomo ma pojawić się jeszcze czarna dziura, która powstanie prawdopodobnie po eksplozji statku matki i dewastacji części wyspy. A na razie przedstawię wam, które miejscówki są zagrożone. Zagrożony jest Przyjemny Park. Dobrze słyszeliście. Przyjemny Park. Niestety z tą miejscówką możecie się już pożegnać. Bodajże jest jeszcze zagrożony Paskudna Przystań. Tak, Paskudna Przystań. I bodajże co tam jeszcze? A. Z tego to się nie mylę, Gasnące Gaje. Z tymi miejscówkami możecie się już żegnać. I to wszystko, co mogłem wam na razie przedstawić w tym materiale. Z moich słów pewnie wywnioskowaliście, że Król Burzy, jak i Kostka powrócą na wyspę. A odnośnie miejsca, gdzie ona się pojawi, nie mam zielonego pojęcia. Ale wiem, że z takich ostatni, ostatecznych już, ostatnich, finałowych, dodatkowych informacji powiem wam tyle.
Będzie coś niespodziewanego. Bo przybędzie również do Fortnite królowa, która będzie miała władzę nad samym Kevinem, który przybierze również ludzką formę. Dobrze słyszeliście, ludzką formę. Więc jest się z czego cieszyć. Ale i jest się czego obawiać. Bo to nie będzie nic przyjemnego. Ale podejrzewam, że event będzie naprawdę niewiarygodnie dobrze zmontowany. Dziwnie to zabrzmiało. Ale musimy się przygotować. Ja na pewno będę trenował i pokażę wam montaż tego treningu. Na własnych oczach zobaczycie, jak trenuję. I wyciskam z siebie siódme poty. Dobrze. To co? Kończymy ten materiał. I cięcie. Yy, dobra, nagrało się? Chyba tak. No to ja ten. Zaprezentuję jeszcze swoje rękawiczki. A teraz tak na poważnie. Materiał kończy się z pierwszym łykiem mojego kakao. Mm, to na razie. Yy, ty dalej tu jeszcze jest, jesteś? Ej, skoro już jesteś, to weź subnij mój kanał. Będę cię wtedy szanował. Żartuję, i tak cię szanuję. Ale no weź no, żal ci zostawić subskrypcję. To naprawdę nie fajne, mordo, jak masz możliwość, a nie zostawiasz subskrypcji. Dobra. Ja będę świętował to, że prawdopodobnie wygramy z kosmitami. Więc szacun, mordo. I leć już po dużą michę popcornu. Nara. Bajo jajo. Czy coś. Siema.